Mimo pandemii to już piąty Puchar Polski Seniorów we Florecie, a w nim pięćdziesiąt pięć zawodniczek z całej Polski. Wśród nich pierwsza po grupach Julia Walczyk, A Z S U A M Poznań. Zwolniona z walk w tabeli sześćdziesiąt cztery, zaczęła swoją rywalizację od walki o wejście do szesnastki. Po drugiej stronie tabeli Hanna Łyczbińska, również A Z S U A M Poznań. Lecz obie te zawodniczki nie spotkały się w ścisłym finale. Pierwsza, Julia, awansowała do finału, wygrywając ze swoją imienniczką i klubową koleżanką Julią Chrzanowską piętnaście dziesięć. Natomiast Hanna Łyczbińska uległa Martynie Jelińskiej, A Z S Poznań czternaście dziewięć. Finał Julia Walczyk, Martyna Jelińska, wygrywa Walczyk piętnaście pięć.
Jestem bardzo zadowolona z dzisiejszej postawy i dyspozycji oraz cieszę się, że po raz trzeci z rzędu wygrałam Puchar Polski.
Pozdrawiamy z Gdańska.